Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejna lekcja z naszego poradnika, jak nagrywać filmy z gier, ale nie tylko z gier, moi drodzy, również to się tyczy wszystkich filmów, które nagrywacie i wszystkich filmów, które wrzucacie na swój kanał. Moi drodzy, dzisiaj będzie taki filmik bardziej informacyjny niż poradnikowy. Dzisiaj nie będziemy się niczego uczyć, dzisiaj będę Wam tłumaczyć. Także jeżeli gdzieś tam liczyliście na coś innego albo nie chce Wam się oglądać obrazu, ale macie słuchawki na uszach bądź włączone głośniki, to to, moi drodzy, zdecydowanie wystarczy, ponieważ dzisiaj będę sobie opowiadał o sieciach partnerskich, moi drodzy. Jest to dosyć istotny temat, szczególnie dla osób, które są zainteresowane działalnością na YouTubie. I jeżeli ta działalność ma być dłuższa, sensowna i chcemy czegoś więcej od YouTube'a niż tylko po prostu wrzucić tam film i się wylogować. Także, moi drodzy, oczywiście też temat sieci partnerskich jest poniekąd powiązany z tematyką zarabiania na YouTube, ten temat będzie naszym kolejnym materiałem. Także myślę, że warto najpierw gdzieś tam zrobić taki zarys, pogadać trochę o sieciach partnerskich, a później pogadamy sobie o zarabianiu. Także, moi drodzy, <clears throat> sieci partnerskie, cóż to takiego? Ogólnie, moi drodzy, powiem, jak to było kiedyś. Kiedyś albo dołączało się do sieci partnerskiej, albo zostawało się partnerem z YouTube'em. YouTube w momencie, kiedy nasz kanał osiągnął odpowiednią ilość subskrypcji, odpowiednią ilość wyświetleń miesięcznie, czy tam dziennie, czy tam tygodniowo, czy tam za jeden film, już nie pamiętam, jak to było. To nie były jakieś niesamowite ilości. I wtedy YouTube wychodził z propozycją partnera, zaproponowania partnerstwa tak jakby właśnie temu kanałowi, tak żeby nas wspierać i dać nam możliwość monetyzacji naszych materiałów. Jeżeli chodzi o monetyzację, zaraz też sobie o tym porozmawiamy. Ja już sobie tutaj odpowiedni panel przygotuję. Także, moi drodzy, tak było kiedyś. Nie wiem, jak jest teraz odnośnie partnerstwa z YouTube'em. Czy ono w ogóle jeszcze istnieje? Podejrzewam, że tak. I że YouTube cały czas gdzieś tam wspiera ludzi bezpośrednio jako YouTube. I wtedy dzięki takiemu partnerstwu bezpośrednio z YouTube'em możemy korzystać z naszego konta AdSense i jeżeli nie wiecie, co to AdSense, to polecam gdzieś tam się sobie wpisać w wyszukiwarkę AdSense i na pewno dowiecie się tego, czego trzeba, bo nie o tym jest ta lekcja, także nie będę tutaj już zaśmiecał dodatkowymi definicjami.
W związku z tym, tak jakby wszystko to, co wy sobie zarobicie na swoim kanale, na swoich materiałach, to w momencie partnerstwa z YouTube'em wszystkie te pieniążki, 100% tych zarobków z reklam klikniętych, obejrzanych i tak dalej, bo przypominam, moi drodzy, to jest też bardzo ważna kwestia, którą trzeba poruszyć. Zarabiają, moi drodzy, tylko te wejścia i wyświetlenia na film, które są powiązane z kliknięciem w reklamę bądź z obejrzeniem reklamy, jeżeli jest to reklama, powiedzmy taka 30-sekundowa wstępna, to w momencie, jeżeli ktoś kliknie pomiń reklamę, no to my na tym nie zarabiamy, a jeżeli ktoś te wszystkie 30 sekund przeleci, no to wtedy wpada, że tak powiem, YouTube sobie zaznacza, o, ktoś obejrzał reklamę na tym filmiku, 30 sekund minęło, cyk, jest zarobek. To samo się tyczy tych takich banerków pojawiających się. Otwórzmy sobie jakiś filmik. Moi drodzy, jest to najnowszy filmik akurat ze Smite, który pojawił się godzinę temu. <clears throat> I teraz, moi drodzy, są takie rodzaje reklam. Przesunę sobie tutaj, żeby ten baner się pojawił. Proszę, to jest pierwszy baner. Tutaj mamy jeszcze jeden baner, który też możemy sobie klikać i to też jest reklama. I są jeszcze różne rodzaje reklam, czyli tam te 30-sekundówki i tak dalej, ale to wiecie, bo jesteście prawdopodobnie również nie tylko twórcami, ale i widzami. Także jakie reklamy się pojawiają na filmach, to podejrzewam, że wiecie na pewno. I teraz każde kliknięcie, obejrzenie tej reklamy i tak dalej, to jest zarobek dla kanału. I teraz, moi drodzy, w sytuacji, kiedy jesteśmy partnerem z YouTube'em, to mamy 100% tych zarobków, ale z kolei YouTube, przynajmniej kiedyś tak było, nie wiem jak jest teraz, bo nie wiem jak YouTube teraz ogólnie działa jako partnerstwo. Kiedyś było tak, że film, który wrzucaliśmy na YouTube'a, żeby móc na nim wrzucić reklamy, to musieliśmy się naprawdę bardzo dużo napocić. Ten materiał musiał być tam przez YouTube'a sprawdzony pod każdym kątem, tak żebyśmy mogli włączyć tutaj tą zakładkę zarabianie i żebyśmy mogli sobie monetyzować, proszę bardzo, zasady użytkownika monetize in all countries, czyli monetyzuj ten film we wszystkich państwach. <clears throat> Tutaj możecie sobie oczywiście kliknąć znak zapytania i pozyskać więcej informacji odnośnie tych zasad użytkowania. I moi drodzy, tutaj tak jak mówiłem, w momencie wejścia przy naszym filmie, tutaj w menadżerze filmów, który doskonale znacie z poprzednich lekcji, wejdziemy sobie w zakładkę zarabianie. Tutaj musimy sobie monetyzować ten nasz materiał. No i tutaj, moi drodzy, mamy już te rodzaje tych reklam, które chcemy, żeby pojawiały się na naszych materiałach. Oczywiście Rodzaje tych reklam wybieracie sobie sami. I kiedyś, moi drodzy, żeby móc te reklamy dodać na naszych materiałach, kiedy byliśmy partnerem z YouTube'em, to była strasznie ciężka sprawa, ponieważ YouTube tak jakby najpierw musiał sprawdzić, czy wy macie aby na pewno wszystkie prawa autorskie do tego filmu, do materiałów wideo, do materiałów audio, do wszystkiego, co tam wykorzystywaliście sobie na tych swoich filmach. YouTube musiał sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Jeżeli wszystko się zgadza, to wtedy dopiero ok, możesz na tym filmie zarabiać. Trochę to trwało i było cholernie męczące, dlatego bardzo duża część kanałów posiada sieć partnerską, czyli przynależy do sieci partnerskiej, która tak jakby <clears throat> okrywa kanał taką pierzynką i ten kanał pod tą pierzynką jest bezpieczny, czuje się lepiej i w ogóle. I w momencie, kiedy dodajemy jakiś materiał na YouTube i przez to, że jesteśmy w sieci partnerskiej, to moi drodzy, my, przynajmniej te osoby, które są w tych sieciach, mogą monetyzować swoje filmy praktycznie od razu z marsza. Od razu mogą sobie kliknąć edytuj, mogą sobie kliknąć zarabianie, mogą sobie tutaj to zarabianie ustawić i wtedy przy tym materiale u nich na liście pojawia się taki oto dolar i o, jak tutaj sobie najedziemy, to mamy informację, że ten film zarabia. Czyli, moi drodzy, jest na nim włączona monetyzacja i sobie zarabiamy już praktycznie od pierwszej minuty, jak ten film tylko pojawi się na naszym kanale jako oczywiście zaploadowany. Później publikujemy ten kanał, ten film i już po dosłownie jednej sekundzie od opublikowania widzowie widzą reklamy, mogą w nie klikać i my już trzepiemy na tym grosiczki. I teraz, moi drodzy, sieć partnerska daje nam właśnie tą opiekę, że oni tak jakby odpowiadają za nasz kanał pod tym kątem, że oni zapewniają YouTube'a, że słuchaj YouTube, nie martw się, tutaj na tym kanale wszystko jest cool, nie musisz się martwić, można to monetyzować, tutaj prawa autorskie, wszystko się zgadza, jest cool i nie musisz w ogóle tu się męczyć. Co prawda YouTube i tak te filmiki przetwarza i tak to wszystko sprawdza, ale nie ma z tego żadnych tam konsekwencji na zasadzie takiej, że mogą gdzieś tam sprawdzą, że powiedzmy nie mamy praw autorskich do danej powiedzmy ścieżki dźwiękowej, wrzuciliśmy sobie w tle jakąś muzyczkę, do której nie mamy prawa, to YouTube i tak nam o tym przypomni, będzie nam kazał ten filmik usunąć. A kiedyś było z tym dużo więcej problemów i jak zapewne się orientujecie, bardzo dużo kanałów kiedyś było banowanych, blokowanych, miały zakaz w ogóle wrzucania reklam i tak dalej i bardzo dużo osób w związku z tym pozakładało nowe kanały i z tych większych, popularniejszych kanałów i z tych mniejszych. Także ogólnie z tymi reklamami, z tym zarabianiem Kiedyś było cholernie ciężko. Teraz jest to już dużo prostsze, moi drodzy, ponieważ w momencie, kiedy zakładacie swój kanał, chcecie dołączyć do jakiejś sieci partnerskiej, kiedyś tych sieci było naprawdę niewiele. Teraz tak naprawdę tych sieci jest tyle, że właściwie można przebierać mniej więcej jak, nie wiem, w jakimś sklepie odzieżowym między koszulkami, tak? Przebieramy, przebieramy, mamy mnóstwo tych sieci partnerskich do wyboru. Ale, moi drodzy, sieci partnerskie różnią się od siebie warunkami, które proponują dla danego kanału. Jeżeli jesteśmy kanałem mniejszym, mniej popularnym i tak dalej, no to wiadomo, że ciężej będzie nam się dostać do takich sieci partnerskich naprawdę super popularnych, które obsługują milionowe kanały i w ogóle, bo te przeważnie sieci partnerskie mają jakieś tam swoje wytyczne, które kanał musi spełnić, żeby móc się tam przyłączyć. Przeważnie to jest właśnie ilość subskrypcji, czasami jest to 100, czasami jest to 1000, czasami jest to więcej. I to samo tyczy się wyświetleń, ilości wyświetleń miesięcznych. Czasami jest to 1000, czasami jest to 10 tysięcy, czasami jest to 100 tysięcy. Zależy od partnerstwa, to już zależy, gdzie chcecie dołączyć. I moi drodzy, nie jest to taka prosta sprawa, ponieważ w momencie, kiedy dołączycie do sieci partnerskiej, to sieć partnerska mówi: spoko, będziemy się opiekować Twoim kanałem, będziemy Ci podrzucać darmową muzyczkę, będziemy załatwiać Ci sponsoring, będziemy promować Twój kanał na YouTubie, będziemy dbali o to, żeby był dobrze wypozycjonowany, będziemy fajne reklamy wrzucać na Twój filmik, żebyś dobrze na tym zarabiał i żeby to były reklamy, które ludzie będą klikać. Ogólnie oni to wszystko robią za Was, Wy się nie musicie za to martwić takimi sprawami, ale, moi drodzy, nie jest to za darmo, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, w momencie partnerstwa z YouTube'em zarabiacie sobie 100% tych waszych kliknięć, tego wszystkiego, 100% idzie do was. A w momencie, kiedy dołączacie do sieci partnerskiej, to wtedy, moi drodzy, te przychody z reklam są proporcjonalnie rozdzielane pomiędzy was i pomiędzy partnerstwo. Niektóre partnerstwa oferują proporcje rzędu 60%, 40%. O co chodzi? 60 do 40. Zarabiacie na reklamach 100 zł i teraz w zamian za te wszystkie usługi, które oferuje sieć partnerska, 60 zł idzie do Was, 40 zł idzie do sieci partnerskiej.
Układ niezły, ponieważ cały czas macie swoje 60 zł, a jakbyście nie byli w tej sieci, nie moglibyście monetyzować filmów i byście mieli 0 zł, tak? Ale, moi drodzy, są sieci, które dają 60-40, są sieci, które dają 70-30, ale są sieci, które dają nawet 90 do 10. I ten układ ogólnie jest teraz powszechny i najpopularniejszy, czyli 90% zarabia osoba, która prowadzi kanał, a 10% zarabia sieć partnerska. Bardzo fajny układ, nie jest to wygórowana stawka i takie coś możemy zaakceptować. Czasami sieć ma na przykład 80 do 20, 70 do 30, ale oferuje w zamian za taką wysoką stawkę jakieś tam dodatkowe usługi, na których na przykład komuś może bardziej zależeć. Na przykład mają super ekstra bibliotekę muzyki, którą możemy sobie wykorzystywać na naszych materiałach i my w zamian za to, że będziemy mieli taką super bibliotekę z darmową muzą, możemy sobie się zgodzić na przykład na 80 na 20, tak? Ja osobiście w momencie, kiedy zakładałem swój kanał, nie wiedziałem w ogóle nic na ten temat. Nie wiedziałem, że jest coś takiego jak sieć partnerska. No po prostu działałem, robiłem swoje, nabiłem tam chyba bez partnerstwa może nawet i z 1000 subów. I wtedy do mnie dotarło, zacząłem gdzieś czytać, dowiadywać się na ten temat i tak dalej. I wtedy właściwie pomyślałem sobie, że przydałaby się jednak jakaś ta sieć partnerska, żeby była, tak? Bo tutaj poczytałem troszeczkę, o co chodzi z pozycjonowaniem w YouTubie. Na moich filmach nie było wtedy reklam, bo jeżeli nie mamy partnerstwa z YouTube'em, z siecią partnerską, no to nie mamy reklam. A jak nie macie reklam, moi drodzy, jak myślicie, z czego YouTube żyje? No, nie oszukujmy się, to nie jest charytatywna platforma, która daje możliwość użytkownikom wrzucania 100 milionów godzin dziennie filmów za nic, moi drodzy. No, YouTube żyje z reklam. Oni zarabiają kasę na reklamach, które wy klikacie bądź nie, oglądacie bądź nie. Firmy, które na tych paseczkach się wyświetlają albo się pojawia reklama, Colgate, Nivea, Nike, coś tam leci 30 sekund, tak? To Nike zapłaciło kasę za to YouTube'owi, żeby ta reklama się tam pojawiła. I YouTube zagarnia tą kasę, ale że wy obejrzeliście tą reklamę na waszym filmie, no to oni myślą, dobra, zarobiliśmy na tej reklamie tyle i tyle, no to część damy tam chłopinie, niech ma. W końcu przyczynił się do tego, żeby jakaś tam jedna osoba tą reklamę obejrzała, no to niech ma tam te 2-3 grosze, tak? No nie wiem, jaka tam jest ogólnie stawka za te reklamy, jakby to przeliczyć na grosze, ale pewnie coś koło tego. No i w ten sposób, moi drodzy, się na tych reklamach ciuła kasę, tak? Każde wyświetlenie tej reklamy to jest kasa. No i mamy powiedzmy tam 100 wyświetleń monetyzowanych, czyli tam za które dostaniemy pieniążki.
Przy układzie 90 do 10 my dostajemy 90% tej kaski, partnerstwo dostaje 10% tej kaski. No i teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o sieci partnerskie, bo o tym rozmawiamy, mówiłem, że ten filmik będzie takim wstępnym filmikiem do zarabiania i to są bardzo powiązane ze sobą tematy, także będę tak troszeczkę tutaj przeplatał, a więcej o zarabianiu powiemy sobie w kolejnej lekcji. Wracając, moi drodzy, do sieci partnerskiej, mamy już tą sieć, mamy te warunki 90 na 10. Moi drodzy, kolejną bardzo istotną kwestią jest to, na ile, bo moi drodzy, zawsze jest tak, że gdzieś jest jakiś kruczek, coś tam się pojawia, także przeważnie teraz te takie większe, lepsze sieci, bardziej znane, popularniejsze, jeżeli chodzi o umowę, którą z niej podpisujecie, bo to nie ma tak na twarz, tak? Nie ma nic na gębę, musicie podpisać normalnie umowę, wpisać swoje dane, to wszystko musi być formalnie załatwione, bo po prostu oni przysyłają wam miesięcznie kasę za wasze reklamy, to to wszystko musi być formalnie dopełnione. Musi być umowa, musi być napisane ten układ do 90 na 10. No i jak przeważnie domyślacie się, jest umowa, to też jest jakiś okres trwania tej umowy. I teraz, moi drodzy, wszystko zależy też od sieci. Niektóre sieci działają na tej zasadzie. My cię przyjmiemy, ty sobie przez pierwszy miesiąc sprawdzisz, czy to, jak działamy, ci się podoba. Jeżeli ci się podoba i nic nie mówisz, to my ci przedłużamy tą umowę na rok, tak? I po roku czasu z miesięcznym okresem wypowiedzenia musisz być w naszej sieci i w żadnej innej nie możesz być. Nie możesz od niej odejść, nie możesz nic zrobić. Mija rok czasu i po 11 miesiącach musisz nam powiedzieć, dobra, ja odchodzę. Mija miesiąc, mija rok czasu i my cię odłączamy. Dopiero wtedy. Niektóre sieci mają umowy na 2 lata i wtedy jesteście 2 lata przywiązani do tej sieci i czy ta sieć będzie dobrze prosperowała, czy będzie fajnie się w niej zarabiało, czy nie, to musicie 2 lata tam siedzieć. Także trzeba też zwracać uwagę na takie właśnie warunki umowy. Tak jak mówiłem, większe sieci, lepsze, bardziej znane, one oferują aktualnie umowy bezterminowe, czyli przyłączamy się dzisiaj, a chcemy odejść jutro, no to tak kolorowo nie ma, bo jest tam ten miesięczny okres wypowiedzenia, to jest taki standard, można powiedzieć. Nawet się spotkałem w jednej sieci partnerskiej, że ten okres wypowiedzenia był 3 miesiące. Także tutaj, moi drodzy, trzeba doczytać i sprawdzić wszystko, czy jest na pewno ok.
I w momencie, kiedy mamy sieć, która daje nam umowę bezterminową, no to wtedy tak naprawdę jesteśmy bezpieczni, bo jeżeli nie podoba nam się coś w tej sieci, coś tam chcemy zmienić sieć, coś tam, no nieważne, w każdym bądź razie chcemy coś ogólnie zmienić z tą siecią, to możemy to zrobić w każdej chwili, tak? Ja mówię, dobra, nie podoba mi się ta sieć, ja z niej wychodzę, mija miesiąc waszego okresu wypowiedzenia i właściwie mogliście być w tej sieci tylko miesiąc, tak? Nie ma najmniejszego problemu, także takie sieci są fajne, jeżeli dają tą umowę bezterminową z miesięcznym okresem wypowiedzenia i dają przy okazji 90 na 10. Teraz przy okazji sieci partnerskich, moi drodzy, warto by poruszyć kwestię CPM-u. Jeżeli nie wiecie, co to jest CPM, odsyłam do wyszukiwarki, bo tak jak mówię, nie chcę tutaj też za dużo definicji wdrażać. Ogólnie CPM to jest taki wskaźnik, z którego ludzie korzystają, żeby oceniać, czy ta sieć, to w tej sieci się dobrze zarabia, czy się źle zarabia. Ja bym się tego tak, moi drodzy, nie trzymał, ponieważ ten CPM cały czas chodzi, tak? On cały czas się rusza. W tym roku jest taki, a w innym może być inny, a za pół roku może być jeszcze inny. To zależy. Jeżeli mamy gwarantowany CPM w umowie, no to spoko, ale raczej teraz żadna sieć partnerska gwarantowanego CPM-u w umowie nie daje. Cześć moi drodzy, przykro mi, że przerywam Wam w tak nieodpowiednim momencie, ale filmik, który nagrałem właśnie o sieciach partnerskich, wyszedł mi nieco dłuższy niż planowałem, dlatego też teraz pożegnam się z Wami w tym materiale, a w kolejnym materiale to będzie część druga naszego filmu, bo zwyczajnie nie chciałem, żeby to był taki toporny, gigantyczny filmik o tam ilości XYZ minut, tylko chciałem, żeby te lekcje zajmowały tak maksymalnie do pół godzinki, a jak sami widzicie, niektóre tematy są na tyle obszerne, że ciężko je załatwić w jednej lekcji. Dlatego też ta lekcja, jako właściwie pierwsza z tej serii, chciałem też tak podzielić lekcję o miniaturce, no ale jakoś doszedłem do wniosku, że tam może nie będę nic dzielił, bo tam pokazywałem co i jak i tak dalej, a tutaj tylko gadam. Także żeby tego gadania nie przedłużać, to moi drodzy, widzimy się w kolejnej części. Wielkie dzięki za uwagę do tej pory. Niebawem pojawi się kolejna część, także tam sobie dokończycie i to by było na tyle. Wielkie dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.